Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle.
Ho, ho, ho! Dziś pierwszy dzień świąt, a ja przychodzę do Was z makijażem sylwestrowym. Mam nadzieję, że uda mi się zedytować ten filmik i wrzucę go jeszcze przed Sylwestrem. W dzisiejszym makijażu zrobię sobie, ponieważ mam taki sweterek też w szarościach, więc też sobie zrobię taki makijaż i użyję sobie kilku paletek. Między innymi będzie to Lovely Nude Makeup Kit. Ja ją lubię dlatego, że tu są dwa takie ładne kolory szarości i wiem, że może szarość postarza, <laughs> ale ja ją lubię. Są najbardziej przeze mnie eksploatowane te kolorki. Ostatnio kupiłam sobie paletkę z Lovely, tą niby zamiennik Hudy i muszę powiedzieć, że jestem rozczarowana. Próbowałam nią robić makijaż i tak jak te błyszczące cienie, to jest wszystko ok. Jeszcze tych zielonych co prawda nie próbowałam, ale ten niebieski to on w ogóle nakłada, niby jest pigment taki nakładam na oko, a później blenduje i nic nie zostaje. Usiłowałam z nim zrobić taki niebieski makijaż sylwestrowy i nic z tego nie wyszło. Że zaczynamy jak zwykle od oczu. Zapomniałam się przybliżyć, więc już to robię. Dla mnie bazą jest ten korektor, to jest Bell Mineralny. Oczywiście lista kosmetyków będzie w opisie, tak jak zawsze. Nakładam sobie korektor na powieki i rozblendowuję taką małą gąbeczką. Po całej powiece, ale tak delikatnie, żeby tego korektora nie stracić za bardzo, żeby on nie wtopił się w gąbeczkę, tylko na powiece, żeby było, więc tak bardzo, bardzo delikatnie staram się to robić. I rozblendowuję na całą powiekę, tak żeby była taka baza dla mnie już zrobiona. Tu tak samo. Bazę mamy, to teraz z paletki Maybelline, ona się nazywa The Blushed Nudes. Wezmę ten taki kolorek, on jest niby wygląda na beżowy, jego spróbuję wykorzystać i nałożę go na całą powiekę ruchomą aż do załamania. Na drugim oku to samo. I teraz użyję tego szarego cienia, tego ciemniejszego, na zewnętrzny kącik plus załamanie powieki.
Ja jeszcze ten zewnętrzny kącik będę przyciemniać czernią, też z tej samej paletki, tym ostatnim cieniem. Ale póki co chcę taki, żeby był troszkę kontrast na powiece. Tak pół powieki robię ciemniejsze, a to pół będzie jaśniejszej. Teraz wjeżdżam tutaj właśnie załamanie i tak powyżej, ponieważ ja mam opadającą powiekę, więc tak troszkę powyżej. O. Tak, teraz to widać, że mam tutaj załamanie, a tak to by wcześniej nie było widać w ogóle. I tu muszę właśnie pododawać tego ciemniejszego kolorku. Teraz biorę czysty pędzelek, żeby to wszystko rozblendować. Ja w takich kolorach się bardzo dobrze czuję, w chłodnych w ogóle. Lubię też ciepłe, ale bardzo dobrze się czuję właśnie w chłodnych. I teraz potrzebny będzie mi skośny pędzelek do cut crease'a, żeby zrobić odcięcie. I teraz potrzebny mi jest korektor Wibo. To jest ten cushion, ja mam w kolorze Porcelain. I teraz sobie będę tutaj na tej wewnętrznej części odcinać cut crease'a. Od razu nakładam ten jaśniejszy cień, czyli ten jasny szary. Na jednym oku już mamy to odcięcie, co prawda ja teraz muszę wziąć drugi pędzelek, żeby przyciemnić sobie, żeby dodać sobie jeszcze tutaj na ten cut crease'a troszkę tego ciemniejszego szarego. Więc biorę sobie tą paletkę i tego ciemniejszego szarego kolorku. Troszkę sobie tutaj nad tego cut crease'a dołożę, żeby był trochę taki leciutki kontrast, żeby to było widać. Takim malutkim, precyzyjnym pędzelkiem. I teraz to troszkę jeszcze rozetrę. I to samo na drugim oku. I teraz znowu nakładamy ten jasny szary.
Zrobiło się coraz ciemniej, mimo że jest środek dnia, to jednak jest... Chyba niedługo będę musiała lampę włączyć, żeby się doświetlić. Bo jest faktycznie, było jasno tak fajnie, a teraz już tak się buro i ponuro zrobiło. Tym szarym dodam sobie też takiego kontrastu jak tutaj. Czyli nad cut crease lecę tym pędzeleczkiem. Tak, żeby dodać sobie tutaj kolorku. I żeby tutaj to było widać, to odcięcie. I znowu to czystym pędzelkiem blendujemy. Teraz biorę czarnego cienia na zewnętrzny kącik, na przyciemnienie linii rzęs. Oczywiście jeszcze będę eyelinera czarnego używać, ale to myślę, że jakoś tak spokojnie zrobię tutaj szkic tym cieniem. Teraz jeszcze zrobię sobie od razu dolną powiekę i użyjemy w tym celu tutaj na ten zewnętrzny tego czarnego cienia. Tego czarnego. Także łączę te dwa kąciki, znaczy ten górny kącik zewnętrzny, ten dolny ze sobą. Cienie się niestety osypują, więc od razu robię górną i dolną powiekę. Teraz tak pod źrenicę biorę ten ciemny szary. Ten. I tutaj na wewnętrzny kącik dajemy sobie ten jasny szary, ten kolorek. Jako że przechodzimy do twarzy, to już się trochę oddalę. Jak zwykle moja baza od Bielendy. Czy muszę sobie pozasłaniać co nieco na mojej twarzy. Wibo Cushion i Bourjois Always Fabulous. Najpierw ten Wibo. Wy może tego nie widzicie, bo może kamera tego nie oddaje, ale ja na żywo niestety widzę. I teraz nadam sobie tego drugiego. Tylko się wyrównam.
Teraz mogę przystąpić do makijażu twarzy i wymieszam sobie dwa moje sprawdzone już podkłady. To jest jeden jest Bell Illumi. W numerku ja mam odcieniu numer 03 Natural i Max Factora Face Finity. Ja mam w odcieniu 44 Warm Ivory. Najpierw dam tego jaśniejszego, dwie pompki i dodam troszkę tego ciemniejszego. Zobaczcie, jaka jest różnica między tymi podkładami. <laughs> No, niestety jest bardzo żółty. Ten podkład od Max Factora jest tak tawy, że nawet te ciemniejszy, ten podkład go nie przyciemnił aż tak, żeby zgubić te żółte tony. Te podkłady ładnie się ze sobą łączą, nie ma problemu. Podkład mam już rozłożony. Jeszcze tego troszkę dodam sobie tutaj w Dolinę Łez, ale tak niedużo. I trochę na grzbiet nosa. To troszkę tak rozjaśni. Ja coraz częściej nakładam właśnie korektor na tą Dolinę Łez. Tak jak kiedyś w ogóle tego nie lubiłam, tak teraz jakoś się przyzwyczajam już. <laughs> Ten akurat korektor jest taki, że ja go nie czuję na skórze, bo niektóre są takie, że po prostu je czuję, obciążają mi tą skórę jakoś dodatkowo, a ten jest taki dosyć delikatny. Korektor aż tak bardzo się nie zbiera w załamaniach skóry, w zmarszczkach. Teraz zrobię brwi. Najpierw muszę je wyczesać. Wczoraj sobie obcięłam grzywkę, nie przedwczoraj, przedwczoraj. Już miałam bardzo długą, tak i tak mi inaczej się układa, ale to nic, odrośnie. Jak zwykle zaczynam od tej końcóweczki, tej jaskółeczki. Jak zwał, tak zwał. Przyciemniam sobie. To jest 2-in-1 Eyebrow System od Wibo. Z jednej strony ma kredkę, z drugiej ma puder. Na co dzień mi wystarczy tylko ten puder. A od święta to sobie robię właśnie tą kredką. To wszystko trzeba oczywiście wyczesać, żeby tego nie było nadmiaru tej kredki. Myślę, że może być. <laughs> Teraz druga strona. I to wszystko na razie. A, jeszcze mam ten żel od Eveline Brow and Go. Ja mam w odcieniu 01 Light. Jest niby light, ale jest dosyć ciemnawy.
Brwi mam ogarnięte. To teraz przechodzimy do oczu. Mam taki przepiękny liner od Lovely. Glitter Eyeliner się nazywa. No jest naprawdę bardzo brokatowy. Ale najpierw użyję tego od Katosu. Oczywiście kreseczki, żeby zrobić. Kreski już moje wyschły, <laughs> zastygły, więc podkręcę sobie rzęsy zalotką. Teraz sięgam po ten eyeliner i będę robić kreskę nad tą moją czarną kreseczką. Nie będzie żadnych udziwnień, nie będzie szaleństwa. Taki spokojny, stonowany makijaż sylwestrowy. To jest taki bardzo srebrny ten eyeliner. On będzie bardzo w sztucznym świetle się odznaczał. Także delikatnie. Czas na rzęsy, a więc sięgam po moją sprawdzoną maskarę. To jest Wibo, oczywiście Volume Drama. Oczywiście tak mogłoby zostać, ale dla mnie trochę mało, więc <laughs> sięgam po sztuczne rzęsy. Rzęsy już mam. No to teraz konturowanie. A właściwie ja się tak aż bardzo nie konturuję, tylko ocieplam twarz. Bell Fresh Powder. Najpierw oczywiście boki twarzy, trochę skronie, żuchwa i ja troszkę sobie wykonturuję nos.
Trochę mnie to wyszczupla. <laughs> Pora na róż. Użyję tutaj tego najjaśniejszego na samej górze. On jest matowy, niebłyszczący. Błysk będziemy mieli z rozświetlacza. Teraz biorę taki pędzelek do pudru, taki puchaty i rozcieram to wszystko ze sobą, i bronzer, i róż. Przyszedł czas na rozświetlacz. I jak zwykle Illumi Strobing od Reverse. I użyję tego najjaśniejszego, tego takiego biało-srebrnego tego rozświetlacza. Najpierw nałożę go takim pędzelkiem pod łuk brwiowy. A teraz biorę taki do twarzy, drugi, bardziej taki puchaty, delikatnie. No chyba muszę wziąć drugi pędzelek, bo bardzo słabo. O, teraz tak. <laughs> Teraz się błyszczy. Trochę na nosie, szczególnie tutaj u nasady i na łuku Kupidyna. Teraz przyszedł czas na usta. I usta, ponieważ oczy są takie szare, srebrno-szare, no to zrobimy spokojniejsze, nudziakowe kolory. Konturówka od Bell, to jest numerek 02. I teraz sięgam po taką jaśniutką z Miss Sporty, to jest Satin to Last z tej serii. I ona jest bardzo jasna. Ona jest kolor właściwie moich ust. Moi drodzy, na koniec pragnę Wam złożyć życzenia szampańskiego Sylwestra, wystrzałowego, radosnego, wesołego i szczęśliwego nowego roku, żeby nie było zmartwień, żeby nie było problemów. No i zdrowia, kochani, bo jak zdrowia się nie ma, to niestety nic nas nie cieszy. Sobie też życzę zdrowia i szampańskiego Sylwestra. Do miłego, pa!